Witajcie, to znowu ja, choć Anitka niebawem znowu się pojawi na ekranie. Dzisiaj nie będzie ględzenia dietetycznego, będzie za to miłość, ponieważ zbliżają się walentynki i dzisiaj będziemy robiły piękne ciasto w kształcie serca. Dzisiaj kwieciście, peace, flowers and happiness. Ciasto się nazywa Red Velvet Cake w kształcie serca. Rozpoczynamy gotowanie. Rozgrzałyśmy już piekarnik do stu siedemdziesięciu stopni. Yy, mamy taką formę w kształcie serduszka przygotowaną. I teraz tak dwieście gramów oleju. Koniecznie kotki trzeba zobaczyć. Kotki śliczne są. Widać kotki?
Tak, złapałam je.
Dobra. Następnie maślanka. Następnie dwa jajka. Już się cieszę na takie walentynki. To jest ekstrakt z wanilii, wanilii oraz czerwony barwnik, bo nasze ciasto będzie czerwone. I teraz, czy to mi wyleci stąd? No, udało się. Teraz zakładamy miarkę i mieszamy. No i mamy taki kolor masy piękny, różowiutki. Teraz dodajemy dwieście dwadzieścia gramów cukru. Nie ujmujemy dzisiaj nic. Szaleństwo.
A jak?
Mąka też dwieście dwadzieścia. Kakao dziesięć gramów. Dwie czubate łyżeczki proszku do pieczenia oraz szczyptę soli. I zakładamy pokrywę. I teraz obrót pięć, mieszamy. Teraz przelejemy masę do formy. Od razu przyznam się, że podwoiłyśmy ilość, ponieważ mamy wielkie serce.
Zgadza się.
Mamy dwóch mężów, trzeba dwie rodziny obdzielić takim pięknym ciastem.
Po połowie serduszka będziemy dzielić?
Robimy jeszcze jedno? <laughs>
Ja, dużo będzie. To będzie big heart.
To nie. Wielka miłość. Wielkie ciasto.
No super.
Teraz wkładamy do piekarnika na czterdzieści pięć minut. Teraz kremik. Yy, tutaj mamy cukier puder do zrobienia, natomiast ja zawsze mam swój cukier puder. Jak ktoś ma Thermomix, to i ma cukier puder. Więc po prostu go sobie yy, wsypujemy. Dalej serek kremowy dwieście pięćdziesiąt gramów.
Widzę, że mamba też no zaraz wskoczy chyba do Thermomixa.
No, mambuńka.
No. Zainteresowana jest.
Tak, ale ona by, tak.
Tak, dobrze.
Ona nigdy nie patrzy do aparatu.
Aparat. Dobrze.
Teraz ją możesz patrzeć. Co to jest?
Dobrze.
Popatrz, widzisz?
Okej. Jak będzie chciała, to się zbliży tutaj.
Że nam nosa nie wsadziła do tego kremu.
Jak go włączymy, to ucieknie na bank.
Dobra. To było masełko.
Tak, masełeczko.
I teraz tak, ekstrakt z wanilii. Pomożemy mu trochę wejść. Dobrze. Zakładamy. No i teraz mam, bo uważaj. Będzie się działo.
To będzie szaleństwo. Albo nie.
Byłyśmy grzeczne i zrobiłyśmy ciasto wedle przepisu yy, i dodałyśmy kakao. Natomiast dodatek kakao zbrązowiło nam biszkopt, więc proponujemy, nie dodawajcie kakao, będzie ciasto czerwone, tak? Natomiast, natomiast ciasto yy, wygląda przespaniale, smakuje też wspaniale, bo już zdążyłyśmy troszeczkę z, z, spróbować.
Dokładnie.
Polecamy, fantastyczne na walentynki, podamy na walentynki, tak? Pokroimy i zjemy. Yy, Będzie czerwone, bez kakao, natomiast takie i tak jest wspaniałe, jak widzicie. Polecamy.